Witaj, tutaj Luke. Dziękuję Ci za wypełnienie ankiety. Link do raportu Pewność Siebie znajdziesz pod tym filmem wideo. W związku z tym, że niedawno wyszło drugie wydanie mojej książki Sztuka Ekstazy Oralnej, które ukazało się już w największych internetowych księgarniach, takich jak Empik, Merlin czy Gandalf, postanowiłem zrobić szybką promocję. Sztuka Ekstazy Oralnej jest to kompletny zbiór wiedzy zawierający techniki, w tym moje sekretne metody, na to, jak kobietę zrelaksować, wprowadzić w seksualny nastrój, a następnie rozgrzać i doprowadzić do orgazmu. Orgazm jest niezwykle ważną kwestią w życiu kobiet i jest przez nie bardzo pożądany. Tym samym odgrywa on ogromną rolę w utrzymaniu związku lub jakiejkolwiek innej, nawet luźniejszej relacji, w której ma miejsce seks. W poradniku opisuję znacznie więcej niż tylko techniki oralne. Są one ważne, ale użyte same w sobie są mało użyteczne. To dłuższy i bardziej skomplikowany proces, dlatego napisałem na ten temat całą książkę. Skuteczność moich metod wynosi niemal sto procent, co potwierdzają dotychczasowi klienci oraz rosnąca popularność mojego e-booka. W końcu trafił do Empiku. Gdybyś zapytał mnie, co tobie da posiadanie sztuki ekstazy oralnej, powiedziałbym, że będziesz w stanie zainteresować sobą kobietę dzięki zawartym w książce ważnym schematom dotykania jej ciała, które zna zarówno mało facetów, jak i mało kobiet, co wiem zarówno od facetów, jak i od kobiet. A jeśli pokażesz kobiecie, że znasz jej ciało bardziej niż ona sama, wtedy będzie się działo coś naprawdę niesamowitego i bardzo ci się to spodoba. Będziesz w stanie wprowadzić ją w seksualny nastrój, nawet jeśli będzie zmęczona pracą, szkołą czy innymi obowiązkami życia codziennego. Będziesz potrafił rozgrzać ją zarówno fizycznie, jak i psychicznie, co jest bardzo ważne, dzięki czemu będzie pragnęła cię jeszcze bardziej, a być może nawet uwolnisz jej seksualną naturę, wyzwolisz z niej seksualną bestię, o której nie wiedziała nawet ona sama, a wtedy będzie działo się konkretnie po prostu. No i oczywiście oraz przede wszystkim będziesz w stanie doprowadzić ją do orgazmu. I to bez względu na twoją kondycję, która chwilowo może być różna. Ze względu na alkohol, czasowo przyjmowane leki, na to, że się stresujesz, na to, że wkraczasz dopiero w życie seksualne i tak dalej. Powodów jest ileś tam, nieważne, tak czy inaczej będziesz mógł zawsze dać jej szczęście. Dodatkowo jako bonus, i na tym polega ta promocja, każda osoba, która zdecyduje się posiąść te dające radość z życia umiejętności, otrzyma ode mnie mój skrypt Techniki sztuki uwodzenia. Napisałem go już w lato i wtedy miałem wypuścić go w świat, ale w związku z tym, że zawiera techniki i sekrety, których sam używam na co dzień, postanowiłem z czasem rozbudować go do grubszej książki i ewentualnie wtedy dopiero opublikować. Jednak teraz mamy specjalną okazję, więc na chwilę udostępnię tą wiedzę.
E-book Techniki sztuki uwodzenia zawiera cztery techniki podnoszące pewność siebie przy podejściu do nieznajomej kobiety lub na randce, pięć prostych trików na to, jak wyglądać męsko i pewnie, a tym samym znacznie zwiększyć poziom swojej atrakcyjności i seksualności, jeden prosty sposób na to, jak mówić spokojnie i uwodzicielsko, tak, aby wywołać w kobiecie pożądanie, A B C podchodzenia do nieznajomych kobiet na ulicy czy to w klubie, czyli jak to robić i na co zwracać uwagę. Mało osób spoza niszy uwodzenia to wie, a jeszcze mniej osób tego używa. Trzy moje osobiste otwieracze, których cały czas używam z powodzeniem. Trzy główne tematy do rozmów z kobietą. Jeśli ze stresu nie wiesz od razu, co mówić, wtedy wyciągasz sobie z rękawa jeden z nich i jedziesz na automacie, dopóki się nie zrelaksujesz i zaczniesz być w pełni sobą. Trzy sztuczki na to, jak pocałować kobietę oraz informacje, kiedy należy to robić. Jak już powiedziałem, ta publikacja jest czymś w rodzaju skryptu na studiach. Same proste, skuteczne sposoby, sama ważna wiedza, bez ubierania w stylistyczne środki i inne bajery. I tyle. Oczywiście to wszystko w wielkim skrócie. Czy, więc odpowiedz sobie na pytanie, czy chcesz, tak jak ja, dostawać es em esy o treści? Czy jest szansa, że kiedyś cię zobaczę? Jeśli tak, wystarczy, że klikniesz w link znajdujący się poniżej tego wideo, także kliknij w link poniżej, aby zamówić. Jak za chwilę przeczytasz, pakiet objęty jest trzydziestodniową gwarancją, satysfak-, gwarancją satysfakcji, więc nie ponosisz żadnego ryzyka, wszystko na luzie. Oferta ważna jest tylko do poniedziałku. Pozdrawiam cię serdecznie, Luke.